Witam na kanale Shilo. Dzisiaj taki krótki filmik z prania kanapy. No też widać, że światło już nie jest takie, jak ma być. No ale wróćmy do tematu. Kanapa jakaś nie jest mocno dojechana, takie, że tak powiem, ślady użytkowania codziennego, jedzenie, picie, guma do żucia, której teraz nie widać, ale proszę zauważyć, dopiero po nałożeniu perisprayu, o widać, teraz już się uwidoczniła. I też uczulam na to, że czasami plamy jakieś, które są na materiale, pojawiają się dopiero po naniesieniu perisprayu, także perispraya. Także jakby nie wszystko widzimy też za pierwszym razem. No i wychodzi po prostu, jak to się mówi zawsze w czasie prania, tak? Co było robione i w ogóle. Tutaj zbyt dużo informacji na temat tej kanapy od właścicielki, że tak powiem, nie miałem. O, teraz ze statywu znacznie, że tak powiem, lepsze światło jest. Widzimy tą plamkę tutaj. To jest właśnie ta guma do żucia, która na początku w ogóle nie było jej widać. Ona była, że tak powiem, wtarta, zakurzona i nie była widoczna, tak? Po nałożeniu dopiero to widzimy, że coś tam się zaczyna ujawniać, tak? Ta kanapa, tak jak już wcześniej wspomniałem, to są ślady użytkowania takiego codziennego, jedzenie, picie. O, oczywiście piesek gdzieś tam w którymś momencie będzie też pokazany. No i jakieś tam ślady gumy do żucia. Coś tam jeszcze. Też jakiś tam ślad był taki ciężko, że tak powiem, do zidentyfikowania. Mi się to kojarzyło po prostu z jakąś farbą chlorokauczukową generalnie, ale to tak chyba też nie do końca. Generalnie właścicielki nie było, syn za bardzo nie wiedział, chociaż to jego kanapa, także ciężko stwierdzić, co tam, że tak powiem, się zadziało. No mówię, a to też uwidoczniło się dopiero ta plama po naniesieniu prespraya, tak? Tutaj jakby też nie jest pokazane pranie tego w całości, że tak powiem, tego siedziska, tak? Bo też pamięć mi się skończyła w telefonie, jak nagrywałem, także jest tak, że tak powiem, wybiórczo pokazany ten proces prania. No ale zawsze lepiej coś niż nic. No i cały czas widzimy tutaj, jak jest naniesiony ten perspray, tak? Także tutaj elegancko też widać, że ściana nie została pobrudzona, bo niektórzy zarzucali mi, że gdzieś tam ten perspray zaczyna psikać i idzie na ścianę, tak? No gdyby tutaj, że tak powiem, poszło, to ewidentnie byśmy widzieli, że coś tam się zadziało na tej ścianie. Ściana jest niebieska, tak, żeby byłoby widoczne, tak? Także no, Trzeba odpowiednio po prostu kierować tą lancą i nie będzie problemu, jeżeli chodzi tutaj o nanoszenie tego preparatu, tak? No i tutaj po prawej stronie widzimy elegancko tą gumę do żucia. Także za chwileczkę będę mechanicznie, znaczy no ręcznie generalnie wzruszał ten cały brud, który został już rozpuszczony za pomocą persprayu. Widzimy też, że ta kanapa, no oczywiście była zapierana, nie? Klient, jak to zawsze mówię, prawdy się nie powie. No czasami mówią, że było zapierane, ale no wewnętrznie widać, że no, pieni się wychodzi z tego, jakaś chemia weszła w reakcję. No i jak to zawsze w takich przypadkach, no ciężej jest usunąć jakiekolwiek zabrudzenia, tak?
Światło już jest coraz gorsze, także ciężej się nagrywa. No i też jakby skupiając się na tej kanapie, to dosyć mocno zawsze trzeba przeszorować rogi tutaj tej kanapy. A tam zawsze sporo brudu jest, tak? Czy na łączeniach tutaj, gdzie na siedzisku, gdzie o, piesek jest akurat pokazany. Łączenie tej, tam gdzie kolana, że tak powiem, się zginają, tam też jest najwięcej brudu. Także zawsze trzeba, że tak powiem, się tam przyłożyć i bardzo dobrze wypłukać, nie? No tutaj widzimy, cały czas jadę. Czasami pytacie, czemu nie robię, to nie wcieram spraya i nie szoruję wkrętarką. Ja kupiłem sobie kiedyś jakąś taką wkrętarkę, ale okazała się za słaba i nie stosuję, tak? Nie stosuję, musiałbym, mam 12 V chyba, a musiałbym mieć 18, to już by było fajnie. Nie za słabe baterie, bo tam dwa, chyba mam dwójki, a taka piątka też by była fajna. No i z tego względu, że tak powiem, nie robię sobie jakichś tam dodatkowych kosztów, nie kupuję dodatkowej tej wkrętarki, także cały czas jadę ręczną tutaj szczotką, ale ta szczotka się bardzo dobrze sprawuje, także ja tam nie narzekam, nie? No, troszkę ruchu jest, ale ja już jestem przyzwyczajony tutaj do tego, także spokojnie sobie działam, tak.
O, i tutaj po prostu mi się pojawiła ta plama, ja już nie brałem tego telefonu, żeby pokazać, ale gumę używam Kleenexem, rewelacyjnie sobie radzi. I mam taki jeszcze jeden środek, generalnie nie pamiętam nazwy. No tamta plama, o której, że tak powiem, wspominałem wcześniej, co mi przypominała farbę chlorokauczukową szarą, elegancko zeszła, tak? Także tutaj nie było też problemu. No i teraz zacząłem jechać tutaj oparcie tej kanapy. Także cały czas widać robotę, jak robię. No i taki jest efekt finalny. Widać, gumy do żucia nie ma. Wszystko zostało usunięte. Kanapa została doprana. Także można powiedzieć, że ok. Pozdrawiam, Shilo.